Dzisiaj porównamy barszcz czerwony zabielany, ale tym razem bez okraszonych ziemniaków, a zamiast ziemniaków buraczki, które były wykorzystane do wykonania tego świetnego dania. Wcześniej miałem plus 38 po nawet solidnej porcji. Dzisiaj zjem tą samą porcję, ale bez ziemniaków. Minęło już parę godzin, mój CGM, co wskazuje? Barszczyk bez ziemniaków, na dole tabeleczka, zobaczmy, plus 27. A dla przypomnienia, barszcz z okraszonymi ziemniakami blisko plus 40. Spadek o kilkadziesiąt procent. Ale nadal te plus niecałe 40 to nie jest tragedia. Oczywiście dla osób na diecie ketogennej nie jemy. Dla osób, które są zdrowe, a są na diecie niskowęglowodanowej, od święta do święta okraszone ziemniaczki, jakbyśmy jeszcze dołożyli do zupy mięsko, podjęli, byłoby świetnie. Natomiast cukrzycy insulinoporni, moim zdaniem barszczyk, ale z buraczkami w środku, bez ziemniaków. A moje wszystkie badania wrzucam do aplikacji na Androida i na iPhone'a. Do pobrania, proszę bardzo, tutaj link. Płatność jednorazowa, 40 parę złotych, a macie dożywotni upgrade'ik o nowe produkty. No niedługo to będzie wielka encyklopedia glukozy po różnych posiłkach, daniach z przepisami i z poradami. No, żyć nie umierać.